Co jest, kurwa?
Fut, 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 freestyle. Fut, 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 freestyle. Waka makaldam, düttüm dari duri dam, düttüm rütti rütti dam, düttüm dari duri dam, dütti oh. Ойға да шыққан бүлдірген, қырға да өскен мүлдірген, айналайын қыздар ау, қадіріңді кім білген? О, о, е, сүйесің бе, бәрін тастап сен маған тиесің бе? Дам, дуттум, дари дури дам, дуттум, дутти рутти дам, дари дури дам, дутти о. Бір күн 3-4 бассам площадьта қатайып тұрған бір кемпір қолында пакет катоктан сырғанап келіп жанымызға жетіп келді. Ей, апа, сұрақ қоюға бола ма? Болады. Апа, басым қышырып шашың шығады. Апа, қолтығым қышырып мазь жасаңшы. Апа, оң аяғым қышырып жүгіресің. Апа, сол аяғым қышырып дискотекаға барасың. Апа, бәр жерім қышырып, ай, балам, жусаңшы деп айтады дейді. Дам, дуттум, дари дури дам, о, о, е, сүйесің бе, бәрін тастап сен маған тиесің бе?
Ciągle światła i światła i światła i światła. Patrz go, kurwa. Ja pierdolę. Jeszcze żeby jakiś Hindus nie jechał, bo u nich to ja źle jeżdżę, bo tam królowa rządzi.
<laughs> A więc jest ruch lekko lewostronny. Dobrze, dobrze. Jedziemy, panie Pawle. Trzymaj się pan.
I pan Paweł, no kurwa, i jedziemy, mo.
<clears throat> Jedziemy, panie Pawle. Nie dygamy. O, gitary tutaj ma ten sklep ten. Jak to on się nazywa? Nie płacz, Ewka, bo tu miejsca brak. Kurwa, jak tu jebie jakimś kurwa schabowym. Co to jest do chuja? A, to nie jest plac na rozdrożu. No tutaj to nie przejadę. No dobra. Z dwojga złego nie jest tak źle. Nie jest tak źle. Pojedziemy tu. To jest ulica, słuchajcie, Armii Ludowej, ale swego czasu, jak tą ulicę Armii Ludowej przemianowano na Lecha Kaczyńskiego, tak w sądzie przegrali sprawę i zapomniano tutaj zdjąć jednej z tabliczek. Chłopecki po prostu zapomniały i przez jakiś czas ostatni blok tutaj po lewej stronie miał tabliczkę Kaczyńskiego. No, przez chyba dobrych parę miesięcy, bo przecież chłopeckowo <laughs> koło dupy to ma. Pierdoli, że coś jest tak. Ich to nie obchodzi. A, wyjedziemy na ten, dobrze. To nawet wiem, gdzie wyjedziemy. Dobra, to jedziemy jak ta lala. Jedziemy jak ta lala. Chyba że nie wyjedziemy, zobacz. Co to? Zamknięte coś? Nie, nie, nic nie zamknięte. Wszystko jest okej.
Sporo rzeczy to
お前はもう死んでいる。何？
O, patrz go, kurwa. Widziałeś, jakie chłopecki? Zobacz. Upierdolić dziurę w ziemi, o. I pojechać sobie w piździec do domu. A jak będzie deszcz, gdzie ja wyjechałem? A tędy to nigdy w życiu nie jechałem jeszcze.
Śmiechu warte.
A, bo tutaj muszę. O, ty, czekaj, dobra, wszystko wiem, ale ja nie mogę wyjechać na tą. Kurwa, nie mogę wyjechać przecież na to. Na Ujazdowskie. Ha. O, się pogubiłem.
A few minutes later.
I teraz my jedziemy tu. Kurwa, nie tu. Ja cię kręcę, ale się to... A dzisiaj to już gówno, nie będziemy jechać na Wisłostradę, bo po prostu mi się już nie chce. Jeszcze chyba wrócę.
A few moments later.
Zaraz mnie tu najedzie jakiś cholera Uber albo roznosiciel ziele tego czy tamtego. Patrzcie, jak w Wietnamie się czuję. Zobaczcie, jak w Wietnamie. Dobra. Panie Pawle, weź się pan, nie wygłupiaj. Patrz, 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 jak jadą, jak jadą. Jak krzyczą, zobacz, przyjechali ze wsi. Zobacz, Warszawa ich opętała. Zobacz, zobacz. Zobacz, jak się zachowują. Kurde, znowu jadę na plac na rozdrożu. <clears throat> Słuchajcie, nie wiem, jak ja to zrobię dzisiaj, ale ciągle jadę nie w tym kierunku. A on co, kurwa, nie widzi, że ja jadę z naprzeciwka? Musi jechać koło tej baby, zabierze mu ją kto z roweru? Co za naród podły.
Heh. Śmiechu warte.
Mam stulejkę, przyznaję się, mam, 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 ale nie przeszkadza mi to w seksie. Absolutnie. Absolutnie. To jest mit.
Niektórzy murzyni nie potrafią rozpoznać ścieżki od tego.
Stop it. Get some help.
Tutaj.
Trzeba uważać, bo w każdym kroku można dostać pedałem w głowę. O kurwa, człowieku, to jest... Normalnie ja już nie kojarzę, o co tu chodzi. O ty kurwa, ale mnie przestraszył. <coughs> Co jest? No chuja. Zobacz, jak chłopecki ułożyły kosteckę. No zobacz, zobacz. Kurwa, korzeni nie powycinali. To gdzie to co będzie? Ja cię kręcę. O, patrz go, patrz go powolutku. Skąd te ludzie wyłażą? Ja cię kręcę z jakichś tych dziur. O, tu pięknie pachnie, po lewej stronie są ogrody zakonne, a więc siostry, nie wiem, szarytki, czy jak one tam mają. Tutaj mają, za tym żywopłotem po lewej stronie mają zakonne ogrody. Pachnie warzywami, pewnie zbierają ziemniaki. <laughs> O, pachnie owocami, warzywami, agrestem, pomidorem
Czym pachnie? Tulipanem czy różą?
Na początku cipką pachnie, a później tulipan, a zaraz sprawdzę dalej jeszcze. Jeszcze dalej, jak to będzie.
i tak dalej. A ja jadę, jadę, jadę jak na olimpiadę. <laughs> Tylko że tak, ja to i bakteria mi siada i wszystko. O kurwa, połamię zaraz tą hulajnogę. Bakterię miałem niedużą. Telefon. O, Angliki, Angliki, right, right. A tutaj zdrawstwujcie, towarzyszy. A tutaj to nie wiem, co to za eskapada. A wycieczka z poprawczaka.
Zaraz będę szedł pieszo, jak... Patrz, kurwa, na biało-czerwono się most świecił, a teraz zobaczcie, kurwa, jak się świeci. Ja pierniczę. A kiedyś się świecił na biało-czerwono. Dzisiaj te barwy są niepopularne. Ja cię kręcę. Szubrawce. Dla tych gości będą siedzieć i prażyć te dupy. Cholera.
Idziemy, hop. Nie bój się, nie bój się,
Trzeba bardzo uważać trzeba na pieski, żeby nie rozjechać pieska, bo gorzej, lepiej rozjechać właściciela jak pieska.
Bajla, nie, ten.
That's fucking illegal.
O, zobaczcie, tak, były. O, zaraz się przewróci. Zaraz się przewróci policja. I tyle.
A little longer than a few minutes later.
No, uch, kurwa. Muszę się tutaj patrzeć, gdzie jadę, a nie na jakieś pierdoły. Jeszcze tam podjedziemy, tam chyba jakieś czołgi stoją. O, patrz, zobacz, chodzą po ścieżce rowerowej.
Po chodniczku proszę, dobrze? Po chodniczku niech pan jedzie, po chodniku. Tutaj nie można.
A tutaj?
Po ulicy nie można. Niech pan jedzie po prostu tak jak ten pan.
Ale dlaczego nie można?
To jest na razie droga wyłączona, wie pan. Tam są te czołgi, to wszystko. Takie dostaliśmy.
Ale jak tam nie mogę przejechać?
No ale tamtą stronę jesteś pewna?
Tak, tak. W stronę Cytadeli, nie, nie. Tak, no. O, dobrze, dobrze. Dobrze, widzicie, kobieta jak zajarzyła? Kobieta zajarzyła, widzisz? Jaka afera się zrobiła, że droga zamknięta. Dobrze, że zamknięta. Bardzo ładnie, że zamknięta. <laughs> Bardzo dobrze, że zamknięta. Ty, ale słuchajcie, tu stąd zaczyna się nasze uzbrojenie, a tego ma być podobnież dookoła świata. I jeszcze jeden dzień dłużej. Pierwsze są motocykle. Jak już żeście zobaczyli, są motocykle. I proszę bardzo, stoją tutaj samochody i samoloty różnego rodzaju. I zobaczcie, Katiusza, lata 60., te sprawy.
Bruh.
Bardzo ładne. O, pamiętam to. Czyżby to były moje czasy, się wspominają? Czyżby to muzeum <laughs> przyjechało tutaj? Czy to ta armia, czy to ten sprzęt, który ma powalić na nogi? O kurde blade, no.
Komunistyczny chuju!
O ja cię. To na składnicy węgla dawno temu pracowało. No to węgiel się normalnie podbiera.
You need to shut the fuck up.
O, ja przejadę, dziękuję.
No ja tutaj... Dawniej to by człowiek wódkę przywiózł żołnierzom, a teraz żołnierze mogą sobie iść do domu i nie trzeba im wódki przynosić. No. O, most pontonowy, rok 2022. Świeża sprawa. Ale skąd ja znam te mosty pontonowe? Skąd ja znam te ciężarówki? Wszystko rzeczywiście. O, ten jest jeszcze przykryty jak nowy model samochodu. Bardzo ładnie. Dobra. No i słuchajcie, i tutaj mamy, co mamy? Mamy Abramsy? Nie, to jakieś niemieckie leopardy chyba. Jeszcze jutro przyjedziemy tutaj, weźmiemy kompotu dla żołnierzy, żeby się napili. Przepraszam, to są leopardy. Dobrze, dobrze, poznałem. O, dziękuję. O, dobrze, bardzo ładnie. Synu, nie pytaj, to wszystko nowe. Wszystko nowe. To są te właśnie przemalowane. Samoloty mają być przemalowane. Tutaj wszystko gra. I skończyły się niemieckie sztuczki. Zaczęły się jakieś polskie lata 70.
Na skraju lasu jest mały domek, ma złote szybki i dach z orzeszka, a obok rośnie mnóstwo poziomek, zgadnij, co w domku w tym zamieszkał. Nie koziołek, nie biedronka, lecz to ja, zając poziomka. Ogon, uszy, zęby dwa, hej, poziomka! Hej, to ja!
O, tutaj to jest dopiero haubica samobieżna. To są haubice samobieżne, tak? Dawniej to były goździki, a teraz to już nie ma goździków.
I bardzo, kurwa, dobrze.
Są jeszcze? O, nie poznałem. Ach, tak. No właśnie. To goździk jest. O, to mi się podoba coraz bardziej.
Jutro świat ujrzy potęgę. Świat ujrzy. Ile teraz, piszcie no, ile teraz żeliwo kosztuje i stal za kilogram. Świat ujrzy tę masę pieniędzy. Chodź. O, a to ten samochód, który mnie wyprzedzał, co to Rutkowski kupiony miał. To jest ten chyba. Pojęcie o sprzęcie. Jak to jest nowy sprzęt, to skąd ja mogę wiedzieć, jak ja byłem w wojsku 30 lat temu? 40. A to nowy sprzęt. Lata 20., lata 30. Zobaczcie, jakie to wielkie. Boże kochany. Jutro też wam pokażę, bo przyjadę tutaj rano, to przejdziemy, bo będzie całe zgrupowanie.
Spierdalaj!
No tutaj to ten sprzęt, to ja jeździłem takim. A tutaj mamy te angielskie czołgi. Amerykańskie. Przepraszam, to są Shermany, nie? A Rosomaki. Orzesz. Znaczy obawiam się, że jest to cały sprzęt ze wszystkich jednostek, a więc teraz jesteśmy bezbronni. Nie będę pytał żołnierzy o to, bo nagrywamy, a nie wolno tak robić. Jak się nagrywa, to trzeba powiedzieć, że się nagrywa i dopiero wtedy. O, tutaj pewnie są Shermany, bo żołnierze siedzą jak Amerykanie.
You're disrespecting a future U.S. Army soldier.
Nie, to też są te... To nie są czołgi, bo tu są koła. A więc to nie są czołgi.
Gratuluję dedukcji, kurwa mać.
Ty, no nie. Nie może być. To musi być pożyczone. O, tutaj takim jeździłem. To były najlepsze, najlepsze samochody. Ciekawe, ile się popsuje podczas pochodu. Były takie, pamiętam, sytuacje u nas, że się psuły. Jeszcze jak się popsuł, zanim ruszył, to jeszcze mniejsze zło, ale jak się popsuł w trasie, to go trzeba było, jak w kolumnie. Ja pamiętam raz na takiej defiladzie, to jechał z tyłu za BWP-em czołgiem i go po prostu pchał.
I go po prostu pchał.
No tak było. Nie zmyślam.
Nie ma czym oddychać. Teraz jak w te krzaki wlazłem, słuchajcie, grzyby będą tak straszne, że nawet szkoda mówić. Przecież to jest środowisko do tego, żeby się wiązały tam te grzyby. A więc duszno, parno i wilgotno. Tak, kobiety coś wiedzą o grzybach.
I jutro idę z prawnikiem na policję. Od razu. Jutro mam też psychoterapię na szczęście, więc będę mogła o tym porozmawiać.
O, mówił po polsku. Bardzo dobrze. Widzicie, jaki chłopak jest uczciwy? Je polski chleb i mówi polskim językiem. Jest to kurwa wiocha. Ja pierdolę, po co im te psy? Czy krowę powinien za sobą ciągnąć i kozę. Cholera jasna! Kurwa, co za wieś jebana. Ty by mnie ugryzł mnie, skurwysyny. Po co im takie psy? Jest to kurwa wiocha przyjedzie i bierze ze sobą burka, kurwa, przy stodole uwiązanego, bierze ze sobą i człowiek później musi się szarpać z burasem, kurwa. I znowu, kurwa, znowu z psem. W Paryżu, jak pojedziesz do Paryża, to tam nie ma psów, tam nikt nie chodzi z psami, absolutnie. W Paryżu, jak pojedziesz do Paryża, to tam nie ma psów, tam nikt nie chodzi z psami, absolutnie. Wcześniej śmierdziało potem, a teraz pachnie perfumą. Widzicie, jakie tu czuwają na człowieka niebezpieczeństwa różne, kwadratowe i podłużne.
Moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje, bo ja kocham
Oczy twoje
do szaleństwa,
do wieczora,
żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje do szaleństwa, do wieczora,
żono moja,
żono moja.